Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, co dzieje się z naszym ciałem, kiedy przestajemy jeść mięso. Wiele osób zastanawia się nad przejściem na dietę wegetariańska lub wegańska, ale obawia się o to, jak wpłynie to na ich zdrowie. W tym filmie postaram się rozwiać wszelkie wątpliwości i wyjaśnić, jak organizm reaguje na brak mięsa w diecie. Opowiem o tym, jak zmienia się metabolizm, poziom energii, a także o wpływie diety roślinnej na poszczególne układy naszego ciała. Zapraszam do oglądania. Wiele osób decyduje się na rezygnację z jedzenia mięsa z różnych powodów, takich jak etyka, zdrowie lub środowisko. Bez względu na motywację, ważne jest, aby wiedzieć, jak przestawienie się na dietę wegetariańska lub wegańska wpływa na organizm. W tym filmie omówimy najważniejsze zmiany, które zachodzą w ciele, gdy przestajemy jeść mięso. Jedna z pierwszych zmian, która można zauważyć, jest utrata wagi. Mięso jest bogate w tłuszcz i kalorie, więc jego eliminacja z diety może prowadzić do zmniejszenia masy ciała. Oczywiście utrata wagi zależy od indywidualnych czynników, takich jak początkowa waga i poziom aktywności fizycznej. Mięso jest również źródłem cholesterolu, więc jego ograniczenie może prowadzić do obniżenia poziomu cholesterolu we krwi. To z kolei zmniejsza ryzyko chorób serca i udaru mózgu. Some people experience a decrease in energy levels after switching to a vegetarian or vegan diet. This may be due to a deficiency in certain nutrients, such as iron and vitamin B twelve. It is important to consult with a doctor or dietitian to ensure that the diet provides all the necessary nutrients. Mięso może mieć negatywny wpływ na mikrobiotę jelitową, czyli populację bakterii żyjących w jelitach. Przejście na dietę roślinną może pomóc w poprawie zdrowia mikrobioty jelitowej, co z kolei może mieć pozytywny wpływ na odporność, trawienie i ogólne samopoczucie. Research shows that individuals who do not eat meat have a lower risk of developing certain chronic diseases, such as heart disease, type two diabetes, and some types of cancer. Przejście na dietę wegetariańska lub wegańska może mieć wiele pozytywnych skutków dla zdrowia. Ważne jest jednak, aby planować dietę z rozwaga, aby upewnić się, że dostarcza ona wszystkich niezbędnych składników odżywczych. W tym filmie omówiliśmy tylko niektóre z najważniejszych zmian, które zachodzą w ciele, gdy przestajemy jeść mięso. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, zachęcam do dalszego researchu i konsultacji z lekarzem lub dietetykiem. Kiedy przestajesz jeść mięso, twoje ciało może doświadczyć wzrostu energii. Dzieje się tak, ponieważ mięso jest trudne do strawienia, a twój organizm musi poświęcić dużo energii na jego przetworzenie. Bez mięsa w diecie twoje ciało może wykorzystać tę energię na inne cele, takie jak aktywność fizyczna lub praca umysłowa.
Mięso może zawierać toksyny, które gromadzą się w Twoim ciele. Kiedy przestajesz jeść mięso, Twoje ciało może zacząć usuwać te toksyny, co może prowadzić do poprawy ogólnego stanu zdrowia. Dieta bezmięsna jest bogata w owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste, które są dobre dla zdrowia serca. Spożywanie mniejszej ilości tłuszczów nasyconych i cholesterolu, które znajdują się w mięsie, może również zmniejszyć ryzyko chorób serca. Mięso może zakłócać metabolizm, co może prowadzić do problemów z waga i innymi problemami zdrowotnymi. Kiedy przestajesz jeść mięso, twój metabolizm może się znormalizować, co może pomóc ci schudnać lub utrzymać zdrowa wagę. Dieta bezmięsna jest często niższa w kalorie niż dieta zawierającą mięso. Oznacza to, że możesz schudnać, jedząc mniej kalorii bez mięsa. Mięso może zawierać hormony i inne substancje, które mogą wpływać na skórę. Kiedy przestajesz jeść mięso, twoja skóra może stać się czystsza i bardziej promienna. Dieta bezmięsna jest naturalnie niska w cholesterolu. Spożywanie mniejszej ilości cholesterolu może pomóc obniżyć poziom cholesterolu we krwi, co może zmniejszyć ryzyko chorób serca. A meatless diet is rich in fiber, which can help control blood sugar levels. Consuming less saturated fats and cholesterol can also reduce the risk of type two diabetes and coronary artery disease. Kiedy przestajesz jeść mięso, twoje ciało może zacząć wytwarzać więcej gazów. Dzieje się tak, ponieważ twój organizm musi przyzwyczaić się do trawienia większej ilości błonnika. Ten efekt uboczny zwykle ustępuje po kilku tygodniach. Białko jest ważne dla regeneracji mięśni po treningu. Kiedy przestajesz jeść mięso, możesz potrzebować więcej czasu na regenerację mięśni. Możesz to zrobić, spożywając więcej białka z innych źródeł, takich jak rośliny strączkowe, orzechy i nasiona. Przejście na dietę bezmięsna może mieć wiele korzyści zdrowotnych. Jeśli rozważasz przejście na dietę bezmięsna, porozmawiaj ze swoim lekarzem lub dietetykiem, aby uzyskać więcej informacji.